Kapele, ty jeszcze by był kurwa red pocisk.
Ty, ale ja nie mam Showela ogólnie.
Ja mam, ja mam.
Ja mam czeku, zoba, ja mam takie kurwa.
Jest, chłop. Zobacz, zobacz.
Raz.
Czekaj, on na utamie, mordo.
To waste'uj go. Strzelaj.
Wait, wait, no.
Strzelaj kulę. Strzelaj kulę, nie ma speeda, pa.
On już nie żyje.
Oj, sorry.
Mnie bijecie jak coś.
<laughs>
Już śpi, patrz.
Grubego na bombę.
Wow.
Dobra, jak go załóż.
Na 3 godziny z kuli.
Dawaj, licz. Czekaj. Ja go puszczę.
Chuj, na staku, nie?
Góra, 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 góra.
Rapy.
O kurwa.
Odejdź. Masz go?
To jest jakiś duży level, mordo.
Na pewno.
Łapiesz go?
Mam go na górze.
Gdzie on jest?
Dorime.
Pal tą kurwę.
Ameno.
Ale rzuciłem firebombę, ty.
Fire bomba? Miał, co ty?
Ale to jest duży... Ole
Ale
Ty.
dostał kulę, człowieku. Ej, tam na West jeszcze był ktoś.
Essa!
Tam na West ktoś był jeszcze.
Jest, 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 jest. Kolejny.
Astro, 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 Astro to już pierdolnie na 3, na stówę. Dawaj mu kurwie uchtrapa.
No, już ma utrapa.
Uwaga, nie stakujcie, żeby was nie rozjebało.
No, ja mu utrapa próbuję.
Nie no, trzeba go pusznąć, kurwa.
Nie, no góra dół, góra dół. Trzech góra, trzech dół, nie?
On ma na mnie yellowkę, nie? Ogólnie.
My go na górze bijemy.
O kurwa, sorry, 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 sorry.
Opa.
Bo masz taki sam outfit jak on. Mi się rozjebał sobie tak.
Mnie ten frost rozpierdala na górze.
Dobra, niech go wastuje ten. Ej, a mamy magów? Ty nie możesz. A on ma yellowkę na ciebie?
Puśnij go.
A na mnie ma, no.
Czekaj, pododuję sobie trochę many. Ten ma stresuje druidem, to jest druid, kurwa. Ej, trzeba wejść zaraz.
Tam potwora na górze trzeba rzucić.
Poczekaj.
Policzymy?
Góra. Raz, dwa, trzy.
MW, MW, MW.
Kurwa, czekaj, Magic Wall, Magic Wall, Magic Wall, Magic Wall, pomóż z Magic Wallem.
Jeszcze raz.
Jest raz, on nie zrobi tak. On jest głupi.
Dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy.
Licz.
O kurwa!
Essa, lewe.
Bez aula, znaczy aul był, ale spot, nie trafiłem tej kuli. No to już, a jeszcze na minusach możemy sprawdzić, nie?
Wiesz.
No to idź, Andrzej, zobacz, ale na tych high switchach to nikogo nie
Załadowane.
Dobra, chuj, no to idziemy na jakiegoś dużego respa, na jakieś mocne potwory, nie?
będzie. No chcecie tą goblinkę, to ja wam pierdolnę w cyce.
Żeby dojebać.
<laughs>
To licz w biegu.
Czekaj, ja.
Ja nie walę tego na banach. <laughs> Kurwa.
No nie, no nie walcz, ci to nie macie form, nie walcie.
Ja nie mam fraga. O. Mogę go pobluszkować też.
Kurwa, czekaj, powerbolty założę.
On nie ma łuków nawet ten op. On się <laughs> na nosach leczy sam, kurwa.
Essa.
Czekaj.
Coś spadło?
Nie
Przepraszam,
Czemu to
zabieraj, smuczek.
chciałem wiesz co, bo emo albo chciałem widzom pokazać. Ja nie biorę nic. Bierzcie, bo ja mam suple.
Co ma coś?
spadły?
Backpack.
Ej, ej, ej.
Nice.
Ale siedzi, ty.
Mam 7-9 eka, mam 7-9 eka na schodach.
Licz, kurwa. No chodź tu, bracie, bo mam go w full trapie.
Chodź tu, mam full prawie.
Dobra, idę.
Pchaj go Southwest, dół lewo go pchaj.
Pchaj go, pchaj go.
Lecę, lecę.
Pchajcie go West.
Pchaj, ej. Pchaj go. Pchajcie go.
Ja nie mam Magic Walla żadnego już.
Łeb, łeb.
Kurwa. To tu go do kąta, odejdź, odejdź.
Dobra.
O kurwa, dobra.
Ale.
O kurwa.
Ja nie mam Magic Walli już, wszystko wam oddałem, kurwa.
To miał dwa spoty. Exibayerc West. Southwest, Mana Shop, jest tu. Pa.
Dawaj go w biegu, kurwa. Bez MW.
Czekaj, niech wszyscy przyjdą. Cofa.
Ej, wy kurwa kulę, my ułeki pierdolniemy. Dobra? Czekaj.
No zwoluj go, zwoluj.
Czekaj, niech se wskoczy na staka, super.
Nie, Matthew, nie, nie włączone SR jest.
Oto ssaka.
Kopa mu zajebiemy.
Jak zejdzie? Nie, nie
Nie, nie, nie
Uważaj,
skacz szumi, nie
taka.
uważaj, nie skacz.
skacz szumi. Firebombę popraw.
Ale się wpierdolił MW!
MW, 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 MW.
Siedzi!
Idę z drugiej, idę z drugiej, idę z drugiej, obiegnę, obiegnę, ja obiegnę dwie kratki,
Obiegaj, obiegaj.
Też to biegnie.
kurwa, spokojnie. O Jezus! Poczekaj, podejdź tym Erykiem.
Jest ciach, ciach, jest ciach, ciach, jest ciach, ciach.
O Jezus, o Jezus, napisz na czacie, o Jezus!
Ładnie, ładnie.
To musi być clean, kurwa.
Tylko nie walcie łeków, same SD, nie?
Tak.
MW, odliczymy, dawaj, licz.
No, no. Policz go dobrze, policz go dobrze, licz.
Licz, Andrzej. Raz, poczekaj, raz, dwa, trzy.
Trzymaj.
Ale, a jak, gdzie?
Essa.
Nie.
Mana Shop, Venore, 9 NRP.
No my jesteśmy. Ojej, jest!
Mandziur.
MW, MW.
Ej, niosę was.
Myślałem, że ktoś dorzuci, kurwy. Siedzi, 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 siedzi. Na trzy podejść, perfekt, perfekt.
Odejdź, odejdź.
Raz. Ej, co?
Ej!
O kurwa.
Ale oszukał, ty, tam była... Ale oszukał, jebany.
Kurwa.
Ale wy jesteście
Ty, ja też nie widziałem.
Ajajaj.
Pod depo, mam gościa pod depo, szybko.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy już.
Kurwa, nie mam. Człowieku, jakie XVZ duże, ja pierdolę. A to...
Może ktoś tam jeszcze jest, nie? Można sprawdzić.
No i tak idziemy, tam można TPK stać, nie?
Nie mam TP.
7-5 knight, 7-5 knight, szybko, boat.
Gdzie? Gdzie? Dobra.
Już biegnie w waszą stronę, skurwiel. Już złolowane jest.
Kurwa, ja dostałem głowę.
Jest na staku na boat.
Ale on tu ma PZ-a.
Ale on nie wie o tym. Licz, kurwa, czekaj F-bomb. Dobra, licz, klina.
Idzie w bombę za mnie?
Ja mam.
No licz.
Licz, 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 licz.
No licz.
Raz, dwa, trzy.
Trzymaj.
Trzymaj.
Pusty.
Coś spadło?
Pusty, pusty aul.
Lol.
No to ten kapitan tak dopierdala, on jest szybki. Dziura odkopana. A bo ja mam 3 plecaki gebów, to dlatego mi tak kapa brakuje, kurwa. Dobra, czekamy tu na wszystkich.
Ja mam ostatnie użycie w bomby jak coś.
Kurwa, ja wcale nie mam, wiesz?
To ja ci dam jedną. No to mogę wam zrobić PF bombę. Dobra, ja będę to rzucał. Masz.
Ale to nam też by się przydała, nie? Jeszcze jedną jakbyś mógł.
Wszyscy jesteśmy?
To jest jedyne wyjście stąd?
Kto to jest kwiatem?
Czy są tu jakieś inne wyjścia jeszcze?
Adefo Masfla.
Ja jestem gotowy.
Ale nie ma wszystkich, ty.
Jak?
Daj jedną firebombę, Szumi.
Masz.
Wszyscy są.
Znaczy, no.
Masz blanki, kurwa, rób sobie ty mak. No dobra, lecimy chyba, nie? Wszyscy są?
Tak.
Dobra, tutaj jest na pewno zejście na dół gdzieś.
Tu jest zejście?
Tak, tak. I tam jest... Tu jeszcze góra lewo. Tu są frościki, to jakie, koleżko. Jest, jest! A, to 4-3 pal, to 4-3 pal, to nieporozumienie.
Nie. No co to się dzieje?
4-2 Knight. Co oni tu, kurwa, expią?
Ale trzeba.
40 level? Tu jest zejście chyba. Tu pod tym daszkiem. Pak.
W prawo, w prawo idź, w prawo idź.
Pa, słoniu 149, szybko wskakuj, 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 góra, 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 góra.
<laughs>
Ładuj tego słonia w pizdę.
Ej, full trap ma, nie? Ty my go nie zabijemy. My go nie zabijemy.
Podejdź palkiem pode mnie, podejdź palkiem, kapitan.
Co on zrobił?
Ty, on zginął, on napisał XD po prostu i zginął.
Ej,
Ale mocny Knight.
co się stało? Ej, o co tu chodzi?
Jest krew na dole, jest krew na dole, jest krew, there is a blood.
Ej, o co chodzi?
Nie wiem, napisał XD, może...
Co to było?
Co? Zaraz. Ej, o co chodzi?
Poddał się.
<laughs>
Czemu ja expa nie dostałem za niego? Idźcie palkami, tu góra prawo, góra prawo krew jest.
Za duża różnica pewno.
Siedzi, siedzi, siedzi. Motyka, motyka, magic wal, magic wal.
Jest, Józek.
Magic wal, kurwa, i on nie żyje.
Idź, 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 ziomuś.
Dawajcie tego Frosta w cipę, ty, bo nas zajebie.
Firebombę, dobrze. Do Nemesia firebombę jeszcze.
Ja pójdę... Czekaj, ja podejdę od góry.
Na walla podchodź.
Weźcie wszystkie. Weź ktoś od góry, chodź tu.
Take spot, take spot, take spot, take spot.
Cygareta, chodź tu, cygareta, chodź tu. Weź tego Magic Walla tutaj.
Brawo.
Dobra, czekaj, jeszcze góra lewo trzeba poprawić w bombę.
Czekaj jeszcze raz w bomby, nie? Poprawcie.
No.
No.
I patrzcie na Destroy Field, jak walnie.
Ja rzucę na tego, dobra?
Na 3.
Czekaj, poczekaj.
Jaki to jest level?
Nie mam many, nie mam many, nie mam many. Ja go może zbejtuję na Eringa.
Nie bijcie burstów.
Dobra, sorry, to moja wina. Naładujcie manę. Kurwa, on mnie nie chce atakować za bardzo.
Generalnie, nie bij burstów, my możemy założyć stąd skiny na wasze łeki, nie? Macie ile macie łeków?
Dobra, to tak zrobimy, tak zrobimy. Masz SSA, żeby UEK pierdolnąć?
Ja mam, no.
Dobra, to zakładamy SSA już teraz.
No.
I na 3 combo UE ze zdekiem, tak?
No.
Raz, dwa, trzy.
Dawaj, no.
Dokończ.
Trzymaj. Pięknie.
Aol, nice.
Czekaj, ja to już szukam na ten, na Who is Online jakiegoś targeta takiego 90, nie? Dobry będzie, taki, że backpicka dał trochę.
Mhm.
Ej, Bureno, Bereno, Bereno, Bereno biegnie.
Gdzie?
Berno, Berno. Na 3, raz. Na 3 mogę, raz, dwa, trzy.
Wbiega do was. Woluje.
Żeby nie zakręcił.
Lewo tu.
Pusznij, kurwa. No bo może tu zakręcić, czekaj.
Weź tam się, weźcie w dwójkę tego staka.
Chodź na łódkę, chodź tu na drugą łódkę, chodź.
Puszuję go z łódki. Tu trzeba go wypuszować z tej łódki po skosie.
Patrz, on będzie na lewą łódkę wchodził.
Do góry, do góry, do góry idź, do góry idź.
Jest. Rzuć wola jeszcze.
Dawaj, dawaj go do lewej tam, kurwa.
Siedzi.
Brawo, brawo, brawo.
Puszuję go po skosie.
Trap, trap, trap.
Odejdź.
Pięknie.
Podejdź, licz, klina, podejdź. Raz, dwa, trzy. O kurwa, bez aola.
Ale but!
Ale but, 105 pal.
<laughs>
To jest, no, kurwa, ja wrzucam odcinek, nie? Musi być odcinek. Zadymka na Realesta. Soli, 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 112 Knight. Już go łapię, kurwa, na time ringu.
A few moments later.
Ty, one są
It was at this moment that he knew.
Nie.
O.
He fucked up.
Ej, zaczaili się na mnie, zaczaili się na mnie.
Siedzi. Siedzi soli. Uważajcie. Idź w dół, idź w dół.
Liczymy, liczymy, liczymy.
Puść go na staka, puść go na staka. Tylko ze zdekami.
Zaczaili się na mnie, tu jest cała kapela, tu jest cała kapela. Idę im plecy zrobić, musicie walczyć teraz.
Drugi backwheel na górze.
Backwheel, backwheel.
Backwheel do końca. Backwheel. Backwheel siada.
Ucham cię, ucham się.
Backwheel.
Podchodzę i cię ucham, podchodzę i cię ucham, stój, nie ruszaj się.
Puchaj go, puchaj go.
Backwheel. Backwheel.
Trzeba zmienić target.
Liczę na trzy backwheela. Raz,
Blond Beast, Blond Beast na 3. Raz, dwa, trzy.
trzy.
Popraw.
Backwheel.
Natril, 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 licz.
Backwheel na trzy. Raz, dwa, trzy. Nie puśćcie go.
Kurwa, podawaj targety, wariacie.
Backwheel. Lecz mnie.
Popraw MW Nord ode mnie, Nord ode mnie MW, proszę cię. Dobra, Nathril, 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 dojeb mu.
Leczcie mnie.
Kurwa.
Dobra, śpi.
Dobrze,
70 level. Ej, wpuśćcie mnie tam, kurwa, bo muszę wejść, wpuśćcie mnie na staka. Dobra, jest git, jest git, jest git.
ja już tam lecę.
Ciach, ciach, poczekaj. Uchaj tego naszego palka. O kurwa. Inside, inside, inside na górze. O, ja wypierdalam stąd chyba. Złoluj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Złoluj, złoluj. Ojej, uciekamy, uciekamy. Poczekaj, dawaj kurwa na karni, szybko. Bo jest dym jak chuj.
Tak, kurwa, ale walczę.
Już biegniemy cię w...
Ale tam ziomek tym MS-em ich dobrze tam podobijał, chłopie, jak...
O kurwa.
Mam tam iść, szumi na ten B.
Tak, chodźcie, chodźcie, chodźcie na bridge, chodźcie na bridge. Arenzo, stań tu z nimi.
Ja już tam idę.
Chodźcie, chodźcie szybko, wyjebiemy ich w kosmos tu. Chodź tym druidem i RS-em.
Ty, tu jest palek.
Jesteśmy na moście.
Palek tam przed.
Chuj w tego palka na razie śmiecia, ściągniemy go. Chodź tym MS-em.
Idę, idę.
Tam gdzie się biliśmy?
Fearsome.
Ja tu cały czas stakuję.
Tak, tu, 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 tu. I ostrożnie, Arenzo, pomożesz?
Nie mam żadnego walla, nic, tak coś, nie?
Czekaj, wall, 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 bunny beast, bunny beast, bunny beast, bunny beast, bunny beast. A to Sork, odsuń się. Czekaj, weź na MW z nimi zagraj.
Chodźcie na staka, chodźcie tu na staka.
No,
Nie mam MW.
Ja ich woluję, ja ich odcinam dwóch.
na staka, na staka wejdź.
Odciąłem tam kości.
No i odejdź, zejdź z taka.
Ja tu mam... Czekaj, bo tu jest Arenzo jest ze mną.
Bondage, bondage. Nie mam walli, gruby.
Nadchyl, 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 góra, dół.
O kurwa, ja się wjebałem.
Ojej.
Nad hill, nad hill pada, nad hill pada.
Natfil, natfil, natfil.
Nie mam walli, nie mam walli.
Puść mnie, Andrzej.
To jest oli napierdala.
Kurwa, czekaj, ja muszę się wymanasować.
Pomóżcie, pomóżcie mi. A, dobra, wyjebali mnie. Ach.
Wyjebiemy.
Możesz sobie podejść, teraz zerknąć, ile ich tu jest. Zobacz, jakie to są levele.
Ty, ten też dobrze biega.
O kurwa.
Brazer.
102 ED tu jest na górze.
O cię chuj, ty.
Z RS-em.
Okej.
Właśnie, o to chodzi, nie?
Podejdź, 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 SD, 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 szybko.
Puść go jeszcze i wall.
Pompuj go, pompuj.
Raz, dwa, trzy.
Śpi.
Lot.
Essa.
Nie ma. Dobra, Arenzo, trzymaj, prawy stack, podejdź, prawy stack bij, podejdź, prawy stack bij, tylko
Nie, czekaj, podejdź, niech
Nie,
z ostatniej
puszuje
niech ich
kratki.
jeszcze, chociaż niech jeszcze jednego, bo on nas...
wypuszuje. On ich tu wypuszuje wszystkich, no.
My mamy 60 levele gruby.
Dobra, spokojnie.
On ich wypuszuje wszystkich tutaj.
Niech wypuszuje jeszcze jednego.
Wal w nich kulę z dobiegu, bo oni są obsrani, kurwa.
Znaczy się z deku mam, kurwa.
Uważaj.
No podejdź. Trzeba mu pomóc, kurwa, to brat jest, zobacz, on się rzuca za nas, on walczy z nimi. Kurwa, im tam wbieg.
Dobra, wbiegamy, tak?
Wbiegamy? Gdzie jest ten paladyn?
Jaki, a który ten Lorenzo to jest?
Gdzie jest ten paladyn?
Co to jest za level?
Arenzo 130.
Ale oni chyba to sobie.
Poczekaj. Uciekają, wchodź, chodź, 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 full in, dawaj tam ringi. I utamkę, kurwa. Trzymaj ich, skurwysynów.
<laughs>
<laughs>
Plecy, ten spierdala jeden, tu jest.
No to już go.
Tu, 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 na ten.
Ja wolę.
Szybko, szybko, ma ich wszystkich, Arenzo, ma ich wszystkich, chodź, chodź, chodź. Not heal, not heal, not heal, not heal, podejdź. Tu, kurwa, na tym jest. Woluj to, Arenzo, pomóż mi.
Oni uciekają.
Siedzi, siedzi, full trap, podejdź, kurwa. Liczę na trzy, podejdź tu, na wilki, na wilki, na wilki. O ty, kurwo, na wilkach chodźcie.
Jesteśmy.
Znaczy spierdalamy stąd,
Wolujcie tam na far, wolujcie tam na far. Czekaj.
Nie mamy woli.
Arenzo, trzymaj się.
Podejdź, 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 podejdź.
Chodź do nas, zwolują.
Jeszcze jeden Magic Wall.
Chodź do Arenzo.
Czekaj.
Aj.
Kurwa.
Ja mam 4 T mam, 4 zdeki.
7-5 MS, kurwa, podejdź. Ja bym go rozjebał, puśnij go, Renzo. 4 SDki. A gdzie jest ten paladyn 80?
No to jest za świr.
Ten od dołu inside jest, człowieku, patrz. Ja bym, kurwy... Trochę jest, kurwa, zadyma na oczy, jak chuj.
Oj, no też.
Ja chyba SSA założę.
Trzeba.
Czekaj, ja muszę się wymanasować. Wymanasujcie się.
Cofnęli.
Uciekają, uciekają, uciekają. Chodź, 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 folin, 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 go, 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 go. Don't worry right now. Let's go. I tego kurwa z kuli odpalajcie. Tam jest 50 pal, kurwa, jakiś.
Natfield pad, a nie. A, zobacz.
Zobacz, co się dzieje, człowieku, ty.
Dawaj na 3, na 3, na 3, na 3.
No, licz.
Perfekt. Raz, dwa, trzy.
No.
Dobra, nice.
O nie.
Backpack, backpack jest.
<laughs> Dzięki.
To z Andrzeja.
Daj pana wyjść.
To z Andrzeja?
A nie, to nie, to z tamtego.
Dajcie 4 zdeki.
We mnie też.
Dobra, ja tu chowam twój plecak, Andrzej, pod trzecim wilkiem od lewej.
Ale nie wiem, czy już mam jeszcze.
Dobra, spokojnie.
Masz mnie zdeki, rzucam ci zdeki.
Dobra, daj.
Nie wal na górę, człowieku, chłopie, mam 60 lat.
Sorry, sorry. Daj party. Daj kulę. Woluję śmieć.
Dobra, nie wychodźcie, oni tam.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way from where we began.
Yeah, we came a long way. You know, we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride.
So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Yeah. Yup.
When I see you again, see you again.
Yup. Yeah. Yeah. Yeah.
Oh,
Uh-huh.
when I see you again.
Yup.